Widzowie, stało się. Dzisiaj oficjalnie, nagrywa się chociaż, nagrywa się. Oficjalnie mamy tysiąc subskrypcji. Teraz widzicie, mamy już oficjalnie tysiąc subów, więc yy, w końcu udało wam się, dobiliście to. Jestem mega szczęśliwy razem z właścicielem kanału, czyli z Wiewiórem. Jesteśmy mega zadowoleni z tego powodu, że udało się osiągnąć ten, tą barierę, tą tysiąc subów, bo jak mamy teraz te tysiąc subów, znaczy bardziej on ma, to w końcu można powiedzieć, że jest to jakby u nas okres, w którym możemy się już bardziej rozwinąć, bo na przykład będziemy mieli kod twórcy, jak już wspominałem nieraz. I właśnie niedługo będzie, będzie konkurs z okazji tych tysiąca. I w sumie ja sam też będę jakby robił ten, będę robił yy, specjalny specjal będzie. Jakby ben... Ja nie będę wam jeszcze zdradzał, na czym to będzie polegać. Więc jakby no dowiecie się w swoim jakby czasie, bo to straszna niespodzianka dla was jakby. No bo tak naprawdę jest to mega ciekawe, co planuję wam, to planuję zrobić, bo jest to dosyć spory pomysł, znaczy pomysł, to jest po prostu spory projekt, który planowałem od dawna i w końcu będę miał okazję go to zrobić. A więc się z tego mega cieszę, bo w końcu to zrobię. Będziecie jakby... Znaczy to nie jest jakiś duży, taki potężny projekt, to jest w sumie... Ym, to jest coś takiego na przykład jak są specjale ludzie robią, ale to jakby będzie coś lepszego, jakby jakby planowałem zrobić coś innego na te tysiąc subów, jakby co teraz są, tylko jakby nie mam za bardzo jak teraz, wiecie. To mnie martwi, o Jezu, czterdzieści pięć osób jest. Więc jakby już dosłownie za niecałe kilka dni będzie właśnie ten cały, znaczy niecałe kilka dni, dwa, trzy, musicie chwilkę poczekać, bo to też zmontowanie tego, nagranie, trochę to zajmuje czasu. A w międzyczasie was oprowadzam właśnie po mojej bazie, <laughs> znaczy nie tylko mojej, bo jeszcze takiego pewnego gracza, którego poznacie może na tym, jak będzie specjal, to może go poznacie, chociaż mała jest na to szansa. Ale no jest szansa na to. Nie pokazuję wam specjalnie też koordynatów, żebyście sobie nie przyszli przypadkiem, <laughs> bo tego bym bardzo nie chciał.
Jakby sorry za lekką reklamę, ale dobra, tam nieważne. <laughs> Wracając do tematu, to cały ten pomysł jakby jest brany od youtuberów i to jakby od takiego pewnego youtubera. W sumie od wielu youtuberów to jest pomysł. Jest to jakby, no trochę można powiedzieć, że ukradziona, ale u mnie to będzie w innej wersji. Jakby jest to... A, jak się... Chciałbym powiedzieć wam, ale nie mogę. Więc jakby no. Dziękuję. Dziękujemy. Ja z Wiewiórem. Dziękujemy wam bardzo za to, że jesteście. I to dziękujemy wam, bo my sami sobie nie możemy pogratulować, że wbijemy, wbiliśmy te tysiąc subów, tylko to wam dziękujemy. Jakby, bo to dzięki wam jest te tysiąc subów. Dziękujemy wam, że jesteście i w ogóle oglądacie nasze filmy. Moje i Wiewiórki. Bardzo wam dziękujemy. Do następnego.